Rafał Trzaskowski urodził się w 1972 roku i ma 48 lat. 48 plus 72 równa się 120, 120 plus 300 równa się 420, 300, bo ma dwójkę dzieci i żonę, w sumie 3666, ilość kolorowych ławek, które Trzaskowski zbudował w Warszawie. 666 minus 420 równa się 246, 246 plus 10 równa się 256, 16 do potęgi drugiej równa się 256, mamy 2020 rok, 20 minus 16 równa się 4. Rafał Trzaskowski w drugiej turze walczy z jednym kandydatem, 4 odjąć 1 równa się 3. Trójkąt ma 3 boki i 3 kąty. Rafał Trzaskowski to Illuminati i diabeł?